Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy wtorek, 17 maj 2022 rok. Teraz odczytam ważną informację dodatkową numer 24 skierowaną do całej trzeciej RP, do wszystkich jej organów konstytucyjnych, do 460 posłów, 100 senatorów, pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, prezesa Trybunału Konstytucyjnego, Mateusza Morawieckiego, Andrzeja Dudy, Jarosława Kaczyńskiego, Zbigniewa Ziobry oraz do bandyty sądowego Magdalena Kaliszewska, wieloletni pracownik Sądu Rejonowego Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Teraz oglądnąłem z uwagą kanał pana Romana Giertycha na serwisie YouTube. Jest to Roman Giertych oficjalny. I oglądnąłem tam kilkanaście ostatnich filmów, tak od około rozpoczęcia uporczywego nękania przez najwyższe władze korporacyjne trzeciej RP wraz z firmą córką pod nazwą Ministerstwo Niesprawiedliwości i Bandytyzmu Zorganizowanego. I tam Zbigniew Ziobro jakąś rolę musi tam pełnić, być może wysoką rolę. Zbigniew Ziobro na pewno dużo wie o tej przestępczej działalności polegającej na używaniu broni o nazwie Pegasus wobec tysięcy Polaków i pana Romana Giertycha też. Niniejszym serdecznie pozdrawiamy pana Romana Giertycha.
Jest to naprawdę szokiem i skandalem, że tego typu rzeczy się dzieją w biały dzień, obecnie w 2022 roku, a to już jest któryś rok zarządów tak zwanej parszywej zmiany, bo ona, jak widać, dobrą nigdy nie była. Więc teraz widzimy naprawdę, jaka ta zmiana po prostu jest. Być może na początku, 7, 8 lub 10 lat temu, ktoś tam może sobie pomyślał, że to będzie jakaś taka dobra zmiana, ale po tych już 7 latach być może ci bardziej spostrzegawczy przejrzą na oczy i będą używali właściwego określenia na tą zmianę. Z jednego z ostatnich filmów zrozumiałem, że w cudzysłowie wynik tej rozgrywki wynosi 35-0. A pierwsza myśl, która mi przyszła do głowy, jest taka, że Ministerstwo Zbigniewa Ziobry to nic innego jak zorganizowana grupa przestępcza, która ma ochronę resortów siłowych, dlatego się dzieje to, co się dzieje. Wot i szto, co oznacza, że tym bardziej organizacja, którą znamy pod nazwą Trzecia RP, to grupa przestępcza. Ale co najważniejsze, to te wszystkie przestępcze procedery dzieją się już od wielu lat za panowania parszywej zmiany, która dobrą nigdy nie była.
A jeszcze taka ciekawostka, że tam na wierchuszce takiej organizacji, którą być może część z Was zna pod nazwą Prawo i Niesprawiedliwość, są trzej muszkieterowie lub więcej niż trzej superprawnicy z jakimiś tam doktoratami i tytułami naukowymi z zakresu prawa. Przecież Andrzej Duda, którego nie znam, jest prawnikiem i być może ma tytuł naukowy. Jaroslaw Kaczynski, Żoliborz, też jest prawnikiem już od dziesiątek, dziesiątek lat i też jakiś tytuł naukowy ma z tego prawa. I trzeci nasz muszkieter z tej trójcy muszkieterów, najmłodszy być może, Zbigniew Ziobro, który też jest prawnikiem. Więc zobaczmy, na wierchuszce tego całego interesu, gdzieś tam w stolicy, mamy trzech muszkieterów, super prawników. Nazwa brzmi Prawo i Niesprawiedliwość. I zobaczmy, w którym kierunku ci prawnicy kierują tą organizacją, którą znamy pod nazwą Trzecia RP. Więc resztę sami już sobie musicie dopowiedzieć. Dlatego zrozumiałem to jasno. Mam nadzieję, że w sposób uważny oglądam filmy pana Romana Giertycha, którego niniejszym pozdrawiamy, że no faktycznie aż się prosi, aby użyć określenie kurwidołek po prostu na to, co się tam wyprawia. Żeby takie rzeczy się wyprawiały tam, na szczytach władzy, być może ta władza została wybrana poprzez jakoś wyjątkowo modlących się i religijnych ludzi, wyborców tej organizacji, która została do władzy powołana, że ci wyborcy Oni nie wiedzieli, że po 7 latach na przykład od momentu złożenia głosu w urnie wyborczej na tą organizację, że będą się działy takie przestępcze i mafijne rzeczy w biały dzień. Jak no już takie poważne nękanie uporczywe pana Romana Giertycha i wielu, wielu innych osób. I jest to bardzo dobrze, że pan Roman Giertych może otwarcie o tym mówić społeczeństwu, jak to wszystko tak naprawdę wygląda. Dlatego aż nawet nie wiem, czy dobrze sobie to wszystko w głowie układam, że cała trzecia RP po prostu jest grupą przestępczą zorganizowaną. Więc no, jest bardzo nieciekawie, jeśli ta grupa przestępcza zmusza nas wszystkich do robienia i wykonywania wszystkiego tego, czego oni chcą. Dziękuję bardzo za uwagę.